Był wierny tradycji, ale równocześnie bez lęków patrzył w przyszłość Polski i Kościoła w okresie wielkiej, głębokiej modernizacji. Przekraczał bariery, był wzorem otwartości, otwartości na ludzi myślących inaczej. Potrafił nazywać po imieniu sprawy trudne i był przy tym często ostrym polemistą. Walczył z nienawiścią i pogardą wobec drugiego człowieka. Potrafił przeciwstawiać się podłości. Polska żegna dziś jednego z wielkich swoich synów. Niech spoczywa w spokoju.
Żyjemy na ziemi, ale żyjemy dla nieba. Chodzimy różnymi drogami życiowych powołań i zadań, ale wszystkie one schodzą się w tej jednej drodze, najważniejszej, drodze do domu Ojca.
Niespodziewane odejście do Pana metropolity lubelskiego jest ogromną stratą dla całego chrześcijaństwa. Posługując wspólnie na Lubelszczyźnie świętej sprawie Ewangelii Chrystusowej, świętej pamięci arcybiskup Józef zawsze okazywał swą życzliwość. I my jako społeczność prawosławna doznaliśmy z jego strony wiele dobra.
Te ostatnie czternaście lat wywarło, muszę powiedzieć, na mnie, człowieku, który rozpoczyna dziewięćdziesiąty rok życia, niezatarty wpływ. To było, było ważnych czternaście lat. Dzięki zmarłemu. Dziękuję mu za to.
Nie bardzo <laughs> mogę mówić. Chodziłam na pielgrzymkę z diecezji siedleckiej z grupą piętnaście B Komarówka Podlaska. I wchodziliśmy na szczyt o godzinie szóstej rano. A zawsze czekałam na Lublin o godzinie trzynastej. Obrzucaliśmy biskupa kwiatami. Był mi bardzo bliski. W Siedlcach na pierwszym roku seminarium mam wychowanka. I dzisiaj przybyłam tutaj Żeby złożyć mu hołd, bo wiem, że był bardzo dobrym biskupem, pedagogiem.
Ja osobiście wspominam także to, że był pełen humoru, lubił żartować. Dzisiaj i w tym czasie wracają do mnie jego różne powiedzenia i to, że starał się nas rozbawić, domowników Pałacu Arcybiskupiego, gdy mieliśmy zły dzień. Będzie tego brakować.
Ludzie są bardzo hojni, wiedząc o tym, że, że taka też byłaby wola na pewno arcybiskupa, aby pieniążki, które ludzie mieliby przekazać na ewentualne kwiaty czy też znicze, przekazać na stypendia dla młodzieży zdolnej, która nie zawsze... Dziękuję bardzo serdecznie. I naprawdę jest to bardzo owocna zbiórka.
Że bardzo był, no dla mnie przynajmniej był wielkim człowiekiem. No i tak, tak, no więcej nie wiem, no nie wiem więcej nawet co powiedzieć. No tak naprawdę, że szacunek mam wielki do księdza Józefa Życińskiego i z tego powodu tutaj się poświęciłam i tak stałam.
To jest, to był <laughs> ważny człowiek w kościele lubelskim, odważny, który nie bał się mówić słów prawdziwych, często krytycznych, ale też pełnych miłości.